Jesteś piękna.
Nie wiem skąd. Ja mam ją od dzisiaj.
Jej, jesteśmy piękne!
Jej! Uhu.
Woohoo! Dziesiątka.
Ty, kolego, ale na firmie nie można zakrywać
Piona.
Wiem, ale wiesz, ja muszę.
twarzy, to się zdejmij se. Czemu musisz?
Na razie muszę.
A się boi o siebie.
A, okej.
Przy mnie to mu nic nie grozi, kurwa.
Tak, Janusz, tak.
Nie no, ja pamiętam jak...
Jakby tu tych dwóch kobiet nie było, a byłbym na głodzie, to wtedy byś się mógł zastanawiać. Ale jak są kobiety, to chłopie.
Ta. A jeszcze najlepiej jak my byśmy się, nie, ciumały między sobą i nożyce by były robione.
O, proste.
O jest.
Da! <laughs> Da!
Co nie?
A co Halina by na to
No właśnie.
I kolego, a ten jeszcze musisz mieć strój firmowy i kask, bo mnie szef wydupi.
powiedziała, co?
Obiecałem mu, że będę pilnował.
Przynajmniej ktoś. Pamiętaj, Janusz, przynajmniej ktoś cię wydupi.
No.
Halinka już mielonych nie robi?
Ach, Halina, przecież wiesz dobrze, że nie jestem. Błąkam się po tych wyspach tu i tam.
No wiem, pamiętam, ale pamiętam, jak żeśmy gadali, jak jeszcze ci mielone przywoziłam, pamiętam.
Ty podobnież chciałeś tutaj ją za rękę złapać.
Tak. Ty już mnie tu siwa nie bajeruj, nie bajeruj, bo ja pamiętam na tamtej wyspie, żem za tobą lotał jak głupi, nawet nie dałeś mi za pośladek se złapać.
<laughs> Oj, pamiętam.
Teraz to ja będę dla ciebie niedostępny.
No.
Chciałaś się bawić w kotka i myszkę, to się role odwróciły.
No.
Tak było, potwierdzam.
Ja wiesz, co ci powiem?
Dobrze, Janek, nie.
No.
Zaraz ci coś pokażę, czekaj.
A Janusz widzę, że się wozi jak zawsze.
Oho.
Jednak stare znajomości.
Ja nie wiem, co tam. Ta?
No.
A, to wy się już długo znacie.
Tak. O kurde.
No, już sporo.
<laughs> Nie chciałaś łapać za utosa, to nie wsiądziesz i w torosa.
O kurde.
<laughs> Koniec.
<laughs>
To jest moje auto, Toros, patrz.
Janusz.
Pamiętaj, jakie auta ci robiłam wtedy na mechaniku.
Co mi robiłaś?
Janusz, to nie jest twoje auto.
Jakie auta ci wtedy robiłam?
A ja chciałem, żebyś coś innego robiła, a nie auto.
Nie słuchaj Janusza, on... Janusz jest...
Wszystkimi autami się zajmowałam twoimi, wszystkimi.
Ty, cicho, ja wiem, że to jest firmowe, ale cicho, bo bajeruję.
Pamiętaj. Janusz, pamiętaj, jak
Ty to...
Co?
ktoś cię ma wydupić, to szef.
To szef, no to jest jedyna chyba szansa w tym mieście.
To jest jedyna szansa. Ja ci mówię.
Janusz, ty wiesz tam, kogo masz bajrować.
Kogo? Ją?
Kogo? Nie, nic.
Niech się przyjrzy.
Ej, Janusz jest...
Siwa, a skąd ta krzywka siwa?
No a włosy jakie mam?
No bo jest...
Gdzie?
Na głowie.
A, no w sumie.
O właśnie, a masz takie same między nogami, czy nie?
Bo ja zawsze byłem ciekaw.
Ja pierdolę.
Nie, no ja zawsze się zastanawiam.
Są pytania bez odpowiedzi.
Są pytania bez odpowiedzi. A mogę zajrzeć?
Aha.
O Jezu, nie, <laughs> dziękuję.
To kobiety i my się odwróćmy, jak se zaglądną. Ja mam rączki tutaj.
Oj, ty zawsze miałeś rączki tutaj.
Ja lubię tak kukać, bo ogółem to jestem seksuologiem, co nie? Więc ja lubię sobie czasem tam kuknąć, siuknąć, puknąć.
Nie potrzebuję seksuologa, aczkolwiek wiesz.
Różne takie. Kochana, jakbyś chciała dildosy, to mam aż 4 do wyboru.
Ty, Janusz, Janusz, patrz, patrz w aparat, patrz w aparat.
Mhm. W domu, tam u siebie w gabinecie.
Jak będę miała problem, na pewno się
Ale ma
Tak?
zgłoszę.
Super, super, super.
pierdziawę, ty.
I jeszcze jest
No.
Odezwę się.
Mareczek do wyboru. Taki duży baseball, wiesz? Też taki, że możesz sobie na przykład do anusa włożyć albo coś.
Ty, ale brzoskwinka.
Nie, dziękuję.
Tak, no dosłownie.
Zobacz.
Chodź Janusz, chodź Janusz na chwilę na bok. Niech sobie porozmawiają.
Jak będę mieć problem, to się zgłoszę na pewno.
Nie no, trzeba chłopa zawstydzić, bo on zaraz namiot tu będzie miał.
O, Janusz, tak, pamiętam.
No, Janusz to taka chodząca stulejka trochę.
Jezu. Zawsze pamiętam na mechanika, jak przyjeżdżał, każde auto mu robiłam, każde. I zawsze przychodził i przychodził z butelką bimbru i mówi, masz, przyniosłem ci bimber.
Co ty gadasz? <laughs> Uuu.
<laughs> Zawsze, zawsze przychodził, jak ty pięknie dziś wyglądasz, no jakby Halinka stała obok, to no nie wiem, kogo bym wybrał.
Uuu. <laughs> To nieźle. To nieźle.
Oj, stare czasy, naprawdę stare, to już tyle czasu minęło.
Mhm.
Jak się właśnie dowiedziałam, że jest Janusz, to mówię, no nie, no ja się nie przywitam.
<laughs>
<laughs>
To nieźle.
No i to jest to.
Fajnie, fajnie. No spoko ma też pracę.
No dużo znajomych właśnie starych takich tutaj jest i kurczę, fajnie.
A ja nie, całkiem nowo, tak jestem tu w tym środowisku. No teraz już mam znajomych, bo już długo tutaj mieszkam, ale tak ogółem to nikogo tu nie znam.
Mhm. Mhm. No ja bardzo długo byłam w Los Santos i
W sumie tylko Lili. Mhm.
Ja nie
przyjechałam sobie właśnie tak teraz ostatnio zobaczyć, co
Mhm.
No, tak czy tak.
i jak się zmieniło.
No i jak tam te włoski?
No pomiziałyśmy się, podotykałyśmy się troszeczkę, prawda?
Tak, tak było.
No i powiem ci, Janusz, że te włosy tam na dole to nie ma. Nie ma, po prostu łysego
No nie ma.
Nie ma.
No i, no bo tak ma być, no a jak?
glaca. No.
Ale to jak to, że tam nie rośnie? Bo ja moja Halina zawsze miała.
Laserem wypalone. Wiesz, co to jest laser, Janusz?
Ja pierdolę, ale
No.
No.
czekaj, czekaj, bo jak ja
Powiem ci tak.
To nie już jest
Pioterowi na
Ja ci
wojskowo.
odpuście kupiłem laser i świeciłem sąsiadowi po oknach, to to nie parzyło.
powiem tak po cichu. Ja ci powiem tylko po cichu, nie? Ja ci tak...
Janusz, Janusz, daj dojść do słowa.
Ona ma cipkę jak rozetkę. Naprawdę.
O Jezus.
Naprawdę. A Janusz, to jakbyś to widział.
Ale
Tam mamy wolną toaletkę.
Ja... <laughs>
Macie jak rozetka, ja ruchałbym jak zwierz, tak?
Tak.
To.
Jak masz ochotę, to ręce do góry i mnie bierz.
nie, Janusz, ty wiesz, jak ja mam podejście do ciebie.
Potencję masz do mnie, spoko.
Janusz, <laughs> Janusz, pokaż swoją technikę na warsztacie, jak robiłeś na Halinie.
Dobra, czekaj, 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 to muszę się
O
Pokaż,
cofnąć.
Jezu.
to była dobra technika. Chyba ją zapożyczę od ciebie.
I patrz, kobieto, najpierw praca nóżek. Patrz, pa, pa. Widzisz, tak się nóżkami musisz kręcić, tak. Po pokoju, to jest gra wstępna.
No, no.
Pa, pa. Widzisz, jak się podchodzi do Halinki?
To
No.
Ona nie wie, czy już ściągam jej majtki, czy tylko buziacze. Pa, pa, pa. Spójrz na moją pracę stópek. Zobacz, ale to chodzi. Pa, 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 lewo, lewo, zobacz, zobacz. Kurwa, Mike Tyson kiedyś jak na YouTube widział, jak mi pod sklepem nagrali, to się dzwonił do mnie i się
No.
Stepowanie ćwiczyłeś.
uczył. Serio, serio.
Stepowanie ćwiczyłeś, no mówię ci.
nie o to mi chodziło, Janusz.
A jakie tam?
Oj, ja ci pokażę technikę, pa.
Na drodze nie wiem, ale na firmie wszystko w porządeczku.
No.
Jest!
To się nazywa wygimnastykowanie.
Na czym ty się... Nie, ja nie chcę wiedzieć, na czym ty robiłeś te pompki, ale chyba na trzeciej nodze.
I ja, szefie, jestem tutaj przy tych cysternach od 10 minut, gadam z taką piękną kubitką i dopiero jeden pracownik przejechał.
Mhm.
Także coś słabo pracuję, słabo.
O kurwa, właśnie. Zapomniałem.
Że trzeba pracować, no proste.
A chuj.
A to ja też mogę się przejechać, szefie, na chwilę? Dobrze, to ja se wezmę tego Torosa i pojedziemy.
To co?
Zawsze myślałam, że Janusz sam sobie szefem, a tutaj widzę,
Pogadali, pogadali i...
Ej, dobra, szefie, to jadę, jadę, jadę zobaczyć.
że o.
Dobra, ej, dziewczyny, zawijamy się w Torosa, bo na giełdzie podobno jest Passat, ale nie powiem, że Passat to mnie kręci fest.
Passat cię kręci.
Oj. Ja
Tak.
Koniec.
pamiętam tego malucha twojego jeszcze.
Dobra, no to kierujesz, czy ja mam
Dobra, chodź.
Jedziemy.
kierować?
Ja kieruję, ty co?
O ty kurwa.
O, szef przyjechał właśnie. Czekajcie, zamienię słówko.
To ja też tam pójdę na chwilę.
Mhm.
Jedź, Janusz, normalnie, zobacz sobie, co tam słychać. Zobacz, ile kosztuje ten Passat.
No, tutaj szefie ten. Ja sobie też z nimi pojadę, nie? No bo ten. No bo ogólnie nie mogę na razie. Wolę na razie chodzić w masce, nie?
Znaczy, na firmie jest niemożliwe, żebyś chodził w masce, bo są kamery wszędzie.
No wiem, wiem. No wiem, o co chodzi, ale... Nie, nie jest zimno. Dobra. Dobra, ho.
No to jak ale, no to nie przyjeżdżaj, jak musisz w masce.
No i zapinać pasy, dziewczynki. Jedziemy.
No to jedziemy.
Pussy, za GPS-ujesz mi giełdę?
Oczywiście.
Czemu? Po co dziewczyny zostawiać? Wystarczy, że Halinę zostawiłem w Polsce. Wystarczy. Takich ładnych to szkoda zostawiać, co ty?
Co to było?
Nie wiem. Pussy się bawi, kurwa, radiem.
A, radiem.
Ja? Że co?
Nie włączaj mi tego radia, jak chcesz, to se za kolanko złap.
A to ja kolanem czasem włączam przez przypadek.
No bo ty wysokaśna jesteś tak. Jest!
No.
No. <laughs> No, ten co?
<laughs> Dokładnie, tak, zgadza się.
Proszę pana, jak pan tirem jeździ?
Pijany?
Przecież pan by skasował auto firmowe.
Firmowe, kurwa. Ty, może on zasnął za kierownicą.
Czemu chciałam Mareczka pożyczyć?
No, zasnął.
Zasnął.
On zasnął, coś tu się stanęło dziwnego, szefie.
No.
Chłopie, ale ty masz taki głos, jakbyś miesiąc pił, nie?
Kto ja?
No ty.
No cóż, no.
Ja bym musiał troszeczkę go zmienić, znaczy, żeby się upodobnić.
O.
Musiał mówić tak.
Ty pusi, ale nie mów, że jakbym podszedł do ciebie od tyłu, złapałbym cię agresywnym takim ruchem za barki i powiedział ci:
Oj, tak.
Ściągaj to, co masz na sobie.
To nie dałabyś się namówić?
<laughs>
Nie, nie, nie.
Weź, Janusz, ty chcesz siana czasem w łeb daj.
I czasem mam się dać? <laughs>
Siana w łeb.
Siana na sianeczku sianie, z pusią będzie
Janusz <laughs>
Nie!
spotkanie.
O tak, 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 byczku.
O nie!
Janusz ubrany, pusia goła, siana pełna stodoła.
O.
Tak.
Janusz, wybierasz się na wesele?
Jakie wesele?
Wesele będzie.
No.
Kogo?
Bena.
No, no, no.
Jak ja nie wiem, kto to jest Ben.
Delfina? Delfin, nie? Ta. Ben Delfin.
A Iwan i Delfin, zespół taki.
Ta.
Tak, no.
Ta, on z dziewczyną swoją.
A,
Ty moje czarne oczy.
oczy twoje czarne oczy, Janusz cię zaskoczy, jak zamoczy.
Czarne oczy. Czy. Tak.
Tak.
Nie no. Ty byś ciągle moczył. Ty, Janusz, ty jedyne co masz na myśli to tylko seks. Weź sobie może zwal kapucyna i będzie okej, co?
No i Pussy, ale on mówił o moczeniu stóp w wannie.
A. A.
Dobra, Pussy, zaraz wrócę, pójdę za róg to zrobić.
No to...
Okej.
<laughs> Ja nie wierzę, Janusz już.
To mógł już do toalety iść tam.
No to co, chodźmy do środka, nie?
Komfortowo by było przynajmniej.
Jak i tak podjechaliśmy.
No.
Pomimo, że mieliśmy jechać na giełdę.
Ta. Masakra.
Zamawiamy coś? Czy...
Nie.
Znaczy się, ja dziękuję, bo ogółem to nie chcę ani kawy, ani niczego, bo nie chcę być za bardzo pobudzona. To źle na mnie wpływa.
No. To dobra, no to. Ale Janusz się wozi, kurde.
Więc to...
Jan, o.
Masakra.
Zadziwia mnie ten człowiek.
Dobry jest Janusz.
Nie, on ma swój świat i swoje kredki, nie?
No tak, no.
Co tu się wyprawia?
Nic, uprawiamy seks oralny.
Czaisz to, że byłem za tym rogiem pobawić się siusiakiem i ktoś po policję zadzwonił?
Tak?
Zobacz, przyjechali.
No co ty gadasz? O, okej, dobra.
No zobacz.
Jak chcesz, to ci mogę zamknąć.
O, Bobik!
No, rozporek.
Dobrze, zatrzymujemy ten pojazd.
Sam jesteś gruba, zjeżdżasz na pobocze.
Co tu się dzieje?
Oj, oj, oj!
Matko Boska.
Zjeżdżaj na pobocze!
Jest!
O ja pierniczę.
Ale się Bob drze. Ale się Bob drze, kruszynka.
Ale Bob się zdenerwował, ty.
No ta. Bob jest ten.
Bob jest koksu. Uwielbiam go. Kochany jest.
Bob się bardzo zdenerwował się bardzo, Bob.
No, Bob się zdenerwował, bo wiesz, on ma taką tuszę swoją dość dużą, wiesz. Ale przez to jest naprawdę mega wariat. Uwielbiam go.
Jakbyś widziała, co robił w Los Santos.
Tak?
No.
A co robił? Tu masz car dealera.
No tutaj jest, no. Tylko wiesz co, jakbyś chciał kupić importa, to byś musiał tego menadżera zawołać, nie?
Dobrze, ja zobaczę po prostu jak cenowo.
Na Twitterze. No to mówię ci, cenowo właśnie musisz ten.
No właśnie, ja też chcę zobaczyć zaraz. Dzień dobry!
Dobra, ale ja zobaczę się wygląd sam, no. Co najpierw to trzeba zobaczyć na spokojnie.
Okej.
Na spokojnie trzeba zobaczyć. Czekaj, czekaj.
O, masz tutaj.
Dobra, już. Jaki to jest ten, a Passat to co to jest? To jest klasyczny, sportowy?
Daj mi pomysł, czy Janusz jest normalny.
Nie.
No tak. On jest pozytywnie pierdolnięty.
O, fajne to.
Jaki to jest typ? Bo kurwa patrzę w tym katalogu.
No właśnie zastanawiam.
Importowane.
To właśnie będzie to wesele chyba. Nie chciałabyś iść? Znaczy, no to ten. My dostaliśmy zaproszenia, nie? To jest tam jakiś Ben, Delfin i ten Viki.
Tak jest te auta.
Podobnież.
Nie znam, nie znam.
No. Bo to Wiki, nie? Wiki, dobrze mówię?
Tak, Viki, no.
Wiki z delfinem.
Z Delfinem.
No.
Ja się tam na trzeciego nie wbijam, jak nie znam.
Fajnie. Nie, ale oni są w porze, więc wieczór panieński czy coś, no, dokładnie.
Z osobą towarzyszącą zawsze możesz, nie?
Mhm. No kumam, kumam.
Nie, oni to są tacy pozytywni wariaci.
No.
Więc no.
Pozytywne to miasto z jednej strony, a z drugiej <laughs>
No.
Z drugiej chore.
przerażające. No, to prawda.
Nie no, tutaj są ludzie pierdolnięci, tacy na przykład jak ja, ale są też tacy normalni. Większość dziewczyn ma na przykład kija w dupie, a ja go wyciągłam, nie?
Oj, tak, tak.
Na przykład. No, wiecie o co chodzi. Ja Mareczkę trzymam sobie w szafce.
Mareczka.
Ta, Mareczek, no. Taki był jeden, co się w nim zakochałam, a mi nie chciał... A, zresztą co.
No ładny ten Passat, no ale to jest ten nowy, ja chciałem B5.
No tak.
O, ale...
A to jak zagadasz z szefem, to nie załatwi ci?
Ale ten, Janusz, ty wiesz, to jest sprowadzany, nie?
No.
Tam jest w kategorii coś takiego jak przebieg. Do wyboru. Ile chcesz, tyle masz.
Mhm.
No, to
Mhm.
Dobra, będę pamiętał.
pamiętaj, no to... No to bierzesz car dealera tutaj sprowadzasz, piszesz na Twitterze, czy jest i przyjeżdża.
To jeszcze ja pieniążków sobie dorobię troszkę.
No ta, no wiadomo.
Ale nie ma tak, że na leasing można wziąć?
Nie, nie, nie. Tu tam...
Nie, no ja się dorobię i troszkę się popracuję, dorobię i bo wiecie, ja też jestem...
No. A to ile już masz pieniędzy na koncie, Janusz?
Oho, się materialistka trafiła, da?
Ho, ho. Ho, ho, ho.
Oho!
Nie, bo jak coś bym ci mogła pożyczyć, nie? O to mi chodzi.
A, o to ci chodzi.
No.
Nie, no to...
Bo takie auta to pewnie po parę milionów chodzą, wiesz?
No tam te importy...
Puści, ale ci to nie za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Dzisiaj zostałem kierownikiem. Wożę się jakimś torusem, czy Bóg wie czym. Jakąś siwą, fajną laseczkę znowu tu widzę.
Torosem.
Ty i spotkanie.
Co nie?
No nie za dużo fanfarów jak na jeden dzień.
Nie, bo jeszcze ci nie rozpinałam tego i nie robiłam ci tego o tym zameczkiem. Pamiętasz, jak ci mówiłam, że się tam w dół i tak...
Ta, jak rozepniesz, kłaki z klaty wyjdą, to moment rękę cofniesz.
O wilku mowa, Ben Delfin.
Co?
Mówię, że...
Mówię, że o wilku mowa, Ben Delfin.
A, okej. Spoczko. Piszę?
No.
Dzwoni? O, okej. No, więc Janusz, tak jak mówię, ty jeszcze nie miałeś fajerwerków.
No.
A nie, w sumie chyba, że...
Miał chyba z Haliną,
Miałem przecież.
<laughs>
nie?
Przeżyłem parę sylwestrów
A, no właśnie.
To za winklem.
przecież.
Ta. To co, idziemy stąd, czy będziemy stać?
Właśnie za winklem było coś? No możemy iść.
Co z Johnem? No Johnny, to będzie kolacja z Johnem.
Oj, ten Janusz to chyba rozmyślił się o tym Passacie.
Chyba ta.
To. Albo jakiejś kobiecie.
<laughs> Albo o kilku.
Jedno z dwóch.
No tak. To jest przecież naczelny jebaka.
Poważnie, aż tak? Mhm.
Nie no, prześmiewczo się śmieje, nie?
No. No ta. Chłop by se poruchała i nie ma czego, bo po pierwsze stary, po drugie brzydki.
Ja to wszystko słyszałem.
No i dobrze.
<laughs>
I dobrze, ja ci już mówiłam, że jesteś stary i brzydki, za stary dla mnie.
O.
Powiedziałam ci, że jak przejdziesz operację plastyczną, to możemy wtedy pogadać.
Janusz.
Co jak co, ale moja szczerość do bólu jest, no. Piękna.
Ech, naprawdę.
Janusz, weź tam przecież...
Wie ta co?
Tam...
Teraz to aż mi się ochota do życia umniejszyła, czy jak to się godo.
To chodź Janusz na bimber jakiś, na wódkę. No nie.
Nie, no pierwszy dzień kierownikiem jestem, chciałbym dobrze wypaść.